Święta Gemma Galgani ofiarowała swoje życie za nawrócenie grzeszników oraz za wyzwolenie dusz czyśćcowych. Pewnego dnia podczas ekstazy dowiedziała się, że w klasztorze pasjonistów w Corneto zakonnica o imieniu siostra Maria Teresa od Dzieciątka Jezus jest bardzo chora. Gemma zapytała swojego kierownika duchowego, ojca Germano, czy to prawda, że ta zakonnica wkrótce umrze. Po otrzymaniu potwierdzenia święta zaczęła modlić się do Jezusa o zadośćuczynienie za jej grzechy na łożu śmierci. Zakonnica z Corneto zmarła po zaledwie kilku miesiącach. Dowiedziawszy się o jej śmierci, Gemma próbowała zaangażować swoich krewnych do modlitwy za zmarłą. Pewnego dnia siostra Maria Teresa ukazała się świętej, prosząc o modlitwę, ponieważ bardzo cierpiała w czyśćcu. Od tego dnia Gemma poświęciła się ofiarowaniu cierpień za zmarłą i modliła się. Panie, zabierz siostrę Marię Teresę wkrótce do nieba. Jest ona w istocie duszą drogą Tobie. Pozwól mi cierpieć za nią. Naprawdę chcę uwolnić ją od bólów czyśćcowych. Przez dwa tygodnie święta pokutowała, aby zadośćuczynić za bóle, które dotknęły siostrę Marię Teresę, jak sama napisała. Około dwunastej trzydzieści wydawało się, jakby Matka Boża przyszła mi powiedzieć, że ten moment jest już bardzo bliski. Po chwili wydawało się, że Maria Teresa, ubrana jak pasjonistka w towarzystwie swojego anioła stróża i Jezusa, przyszła do mnie. Jakże różniła się od tego dnia, w którym zobaczyłam ją po raz pierwszy. Zbliżyła się do mnie uśmiechnięta i powiedziała: Teraz jestem naprawdę szczęśliwa i będę się cieszyć na zawsze z moim Zbawicielem. Odwróciła się i podziękowała mi. Ponownie stanęła naprzeciw mnie i pomachała mi ręką, a następnie poszła w kierunku nieba ze swoim aniołem stróżem i Jezusem. Była pośrodku nich obojga. Święta Gemma miała liczne doświadczenia mistyczne. Wśród nich była wielokrotnie widziana przez różnych świadków, płacząc krwawymi łzami z powodu bólu, jaki doświadczyła z powodu grzechów ludzi. Zjawisko to miało miejsce szczególnie wtedy, gdy modliła się za kapłanów. W swojej autobiografii Gemma opowiada o bólu, jaki odczuwała podczas przyjmowania od Jezusa korony cierniowej, którą włożono mu na głowę.
Zjawiska te miały miejsce w Wielki Piątek w obecności wielu świadków. Życie świętej Gemmy to życie Ewangelią, ucieleśnienie czystej miłości, ofiary i współczucia, które przekracza granice tego świata. Jej codzienność była pełna cierpienia, ale nie była to męka bez sensu. Było to cierpienie przyjęte z pełną świadomością, jako dar, jako broń w walce o zbawienie dusz. Święta Gemma nie narzekała, nie uciekała, nie szukała ulgi. Przeciwnie, w każdej łzie, w każdej ranie, w każdej godzinie pokuty i modlitwy widziała możliwość, by stać się narzędziem miłości Boga. Wiedziała, że nie ma większego daru niż oddać siebie samego za drugiego człowieka. I dlatego właśnie jej życie, choć tak krótkie, było potężnym światłem dla świata. To, co ją wyróżniało, to głęboka jedność z Jezusem i Maryją, aż do granic, które są niewyobrażalne dla zwykłego człowieka. Każda ekstaza, każde cierpienie, każda ofiara za duszę w czyśćcu była przeniknięta świadomością, że to, co dzieje się tu, na ziemi, ma odzwierciedlenie w wieczności. Gemma widziała rzeczywistość duchową tak wyraźnie, jak inni widzą kolory, światło i kształty. Dlatego potrafiła żyć w świecie, ale nie dla świata. Jej serce było całkowicie oddane Bogu, a to czyniło ją potężną duchową wojowniczką, cichą, ukrytą, pokorną, ale pełną nieziemskiej mocy. Jej więź z duszami czyśćcowymi była nie tylko świadectwem wiary w miłość Bożą, która przenika każdy wymiar rzeczywistości, ale i żywym przypomnieniem, że cierpienie nigdy nie jest zmarnowane, jeśli zostanie ofiarowane z miłością. Gemma zrozumiała, że nie trzeba być wielkim kaznodzieją, biskupem czy misjonarzem, by ratować duszę. Wystarczy być całkowicie oddanym Bogu, a On sam znajdzie w takiej duszy narzędzie do największych dzieł. Jej wizja siostry Marii Teresy, która dzięki modlitwom i ofierze została uwolniona z czyśćca i wprowadzona do nieba w towarzystwie Pana Jezusa i Anioła Stróża, jest przepięknym świadectwem mocy Bożego Miłosierdzia. To nie bajka ani pobożna historia. To rzeczywistość, której echo brzmi w sercach tych, którzy mają wiarę.
Święci nie są po to, by ich podziwiać, są po to, by iść ich śladem. A ślad świętej Gemmy to ślad krzyża, ale i ślad chwały. Zarówno jej stygmaty, jak i korona cierniowa, wizje oraz krwawe łzy, szczególnie ofiarowane za kapłanów, pokazują, że prawdziwa miłość nie wybiera tego, co łatwe i wygodne. Prawdziwa miłość idzie tam, gdzie jest najtrudniej. Do konającej duszy, do grzesznika, do tych, którzy cierpią w milczeniu i ciemności. Gemma nosiła w sercu ich ból tak, jakby to był jej własny. I z tego bólu wyrastała nadzieja, która przynosiła światło. Święta nie głosiła wielkich kazań, nie pisała opasłych dzieł teologicznych, ale jej życie, ciche, pokorne, ukryte, było najczystszym świadectwem Ewangelii. Było jak zapach kadzidła unoszący się ku niebu, niewidzialny dla oczu, ale przenikający wszystko duchową obecnością. Jej życie pokazuje, że cierpienie, modlitwa, zjednoczenie z Jezusem i oddanie się Jego woli do końca, nawet w bólu, prowadzi do niepojętej radości, bo ta, która tak bardzo kochała, mogła na koniec zobaczyć owoc swojej miłości, uśmiechniętą siostrę Marię Teresę, odprowadzaną przez samego Jezusa do wiecznego szczęścia. To nie był sen, to było spełnienie obietnicy. I właśnie w tej obietnicy jest ukryta największa nadzieja. To właśnie w tej obietnicy dusza odnajduje odpocznienie. Obietnicy, że żadne cierpienie ofiarowane z miłością nie idzie na marne, że każda łza, której nie dostrzegł świat, została przyjęta przez Pana Jezusa i zamieniona w perłę łaski dla innej duszy. Święta Gemma była jak duchowa matka, cicha, ale potężna, miłująca tak głęboko, że pozwalała, by przez nią przechodziły cierpienia innych, by ulżyć im w bólu. Nie rozważała, czy to się opłaca, nie kalkulowała, kochała, czysto, bez reszty, aż po granice ludzkiej siły. Jej postawa była jak wołanie o miłość doskonałą, która przekracza własne ja, która nie zatrzymuje się na żalu, nie ucieka przed bólem, lecz przyjmuje wszystko w pokorze i zaufaniu.
Święta Gemma uczy, że świętość nie polega na doskonałości zewnętrznej, ale na całkowitym oddaniu się Bogu. Nawet wtedy, gdy nikt tego nie widzi. W ciszy, w ukryciu, w cierpieniu, które zna tylko Jezus. I właśnie dlatego jej życie było tak owocne, bo pozwoliła, by Bóg czynił z niej narzędzie swojej miłości i miłosierdzia. Gdy Gemma płakała krwawymi łzami, nie czyniła tego, by zwrócić na siebie uwagę. Czyniła to, bo serce wypełnione Bożą miłością nie potrafiło już dłużej milczeć wobec zła, grzechu i cierpienia dusz. Jej łzy były modlitwą, były krzykiem duszy, która jednoczyła się z Chrystusem ukrzyżowanym. Były jak ofiara z serca, która przenikała niebo i poruszała Boże miłosierdzie. I oto z tej cichej, pokornej dziewczyny z Lukki Bóg uczynił jedną z największych świętych mistyczek. Nie dlatego, że szukała świętości, ale dlatego, że całym sercem oddała się temu, który jest świętością. Gemma zostaje znakiem nadziei dla każdego, kto cierpi, kto modli się za bliskich zmarłych, kto czuje się słaby i niepotrzebny. Jej życie mówi: Twoje cierpienie ma sens, Twoja modlitwa ratuje duszę, Twoja ofiara nie zginie. Bóg widzi wszystko, nawet to, czego świat nie zauważa. I choć odeszła młodo, choć jej życie było przepełnione bólem, to dziś świeci na niebie świętych jak gwiazda pełna blasku. Nie blasku ludzkiej chwały, ale blasku miłości, która nie zna granic. Każdy, kto wejdzie w duchowy świat świętej Gemmy, zaczyna rozumieć, że nawet największe cierpienie może być drogą ku niebu, jeśli zostanie przeżyte z Panem Jezusem i dla Jezusa, a wtedy nawet łzy stają się modlitwą, rany stają się błogosławieństwem, a śmierć bramą do chwały. I w tym tkwi tajemnica, że dusza, która kocha prawdziwie, nigdy nie cierpi na darmo. Pomódlmy się teraz wspólnie za te biedne dusze w czyśćcu cierpiące, modlitwą świętej Gertrudy. Boże miłosierny, z tronu chwały Twojej wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki. Zmiłuj się nad nimi. Odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły, za niedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione.
Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą w najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew Boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.